To jest bardzo ciekawy temat, to jest wymowa w języku angielskim. I tutaj oczywiście bierzemy pod uwagę te różne wersje języka angielskiego, ale jest kilka punktów wspólnych, o których ja powiem sam, mi nikt nigdy nie powiedział w szkole. Czyli jak uczyłem się angielskiego, a miałem wielu nauczycieli, nikt nigdy nie powiedział mi: Konrad, zwróć na to uwagę. I mam nadzieję, że dzisiaj część osób tutaj obecnych będzie, no otworzą się Wam oczy na te różne rzeczy, których być może nie znaliście, a być może o nich słyszeliście, ale warto o nich na pewno powiedzieć. O co chodzi? Jest kilka rzeczy, jeśli chodzi o wymowę, na które zwracałbym uwagę. Po pierwsze, jesteśmy Polakami w większości, chociaż może są jakieś osoby, które nie są. Ostatnio mieliśmy z Finlandii jednego gościa na webinarze, więc no różnie bywa, ale zazwyczaj jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że słowa czytamy tak, jak je zapisujemy, prawda? Czyli jak piszemy A, to jest A. Jak piszemy E, to jest E. I tak uczymy się czytać i pisać w szkole, prawda? Najpierw literka, najpierw A, potem M, a potem piszemy słowo mama. Natomiast w języku angielskim nie ma tutaj tak jakby jasnego powiązania wymowy z zapisem. I to jest ciekawe, bo zauważcie, że w Polsce mówi się na przykład o ortografii, bo my mamy wyzwanie, czy zapisać U, czy U kreskowane, Z z kropką, czy Z z kropką, czy RZ. To jest nasze wyzwanie. Jak zapisać? Mało kto zwraca uwagę też, że czasami na przykład B możemy jako P przeczytać, na przykład powiemy słowo chleb, prawda? Czyli na końcu wyrazu nie mówimy chleb, tylko chleb. I to jest ciekawe. Natomiast najczęściej mamy problem, który z dwóch wariantów wybrać. I to jest ortografia, prawda? Czyli jak zapisać słowo, wybierając jedną z możliwości. Natomiast w języku angielskim, jak powiecie ortografia, to nie wiedzą, o co chodzi. Oni mówią bardziej spelling, prawda? Czyli spelling, czyli literowanie. Mają tam te nawet konkursy spelling bee, czyli literująca pszczoła, prawda? Gdzie zwłaszcza tam z Indii ci imigranci wygrywają, bo oni się uczą, jak zapisać dane słowo. I dla nich jest to zupełnie inne, bo nie ma czegoś takiego jak litera odpowiada wymowie. Czasami tak, ale nie zawsze, więc każde słowo trzeba tak naprawdę nauczyć się pisać. Czyli od tego wyjdźcie w momencie, kiedy pracujecie z językiem angielskim, że nie skupiajcie się na tym, jak słowo jest zapisane, nie próbujcie wymyślać wymowy, bo najczęściej wymówicie to słowo źle. I to jest typowy problem. Nie wiem, czy wam się zdarzał. Jeśli tak, napiszcie koniecznie tak. Napiszcie, jeśli na przykład jakieś słowo przekręciliście, to napiszcie, które wam na przykład utkwiło w pamięci. Ja zawsze opowiadam historię, gdzie słowo chiński, Chinese, mówiłem Chinesi, bo to tak widziałem napisane, bo widziałem gdzieś zapisane, nie wiedziałem, jak je przeczytać i przeczytałem tak, jak wydawało mi się, że powinno się przeczytać, a najczęściej tak, no, nie trafiamy tutaj za bardzo, więc szansa trafienia jest bardzo mała. I to jest częsty przypadek, że są słowa źle wymawiane i no, trzeba się nauczyć, więc zasada jest taka, że w momencie, kiedy uczycie się języka angielskiego, zawsze dobrze jest zwrócić uwagę, jak słowo jest wymówione, nie martwiąc się, nie patrząc na jego zapis, a później nauczyć się jego zapisu. Czyli ważniejsza jest wymowa niż zapis, tak mi się wydaje, bo ten zapis łatwiej jest zapamiętać, bo tutaj używamy liter, które znamy. Natomiast w wymowie czasami jest ciężko, bo używamy dźwięków, których nie znamy i wtedy robi się trochę zamieszania. Ale zobaczcie na przykład prosty przykład. Mamy dwa słowa, włożyć, put i but, czyli ale. One się różnią jedną literą, ale w jednym mamy U, a w drugim mamy A. I to też nie jest takie U polskie i A polskie, to są inne dźwięki. Więc to jest ciekawa rzecz, że one właśnie mamy. O właśnie, tutaj Marta, świetne, świetne słowo. Często ludzie wymawiają. I teraz jak chcecie przeczytać, wygodny, comfortable, tak ludzie mówią. Natomiast najlepiej przeczytać comfortable. I tutaj w ogóle zapomnieć o tym, jakie są litery, tylko starać się powtórzyć. I wtedy będziecie lepiej zrozumiani. Ale widać, że to samo słowo chyba wszystkim sprawia problem, więc tak, tutaj Nina też pisze, że chyba każdy tak miał. No właśnie, czyli to jest ciężka, ciężka sprawa. Tutaj Aleksandra też pisze bardzo ciekawie, że niektóre właśnie słowo, o, tutaj było słowo obszar, area, prawda, czyli a area, chcieliśmy powiedzieć, a to jest coś innego, prawda, więc też powtarzanie może być ciężkie. O, tutaj Arkadiusz jako true, jako through, no ciekawie, więc no są niektóre, o właśnie, czasami może zmienić się znaczenie. Mamy słowo full, czyli pełny, i fool, czyli bardziej, czyli jakiś głupi, prawda, ale taki bardziej taki, który nie tyle osoba idiota na przykład, tylko taki trochę, który okazał się czasami łatwowiernym i tak dalej, prawda, czyli full i fool, czyli mamy słynne ship, czyli statek, i sheep, czyli owca. To są niektóre, które ciężko nam wymówić. I to, co zauważymy od razu, to ten drugi punkt.
Spółgłoski nie są takie trudne w języku angielskim. One trochę inaczej brzmią, owszem, natomiast wydaje mi się, że samogłoski są najbardziej zakręcone, bo właściwie wszystkie są inne niż w języku polskim. Czy jak mówimy u, to nie jest polskie u. Jak mówimy i, to nie jest polskie i, bo ich i jest trochę dłuższe na przykład, prawda? I tak dalej, więc mamy na przykład ten dźwięk, jak chcemy powiedzieć smutny, sad. To nie jest e, sad, tylko sad, czyli takie a i e, prawda, przychodzące. I to jest trudna rzecz i pierwsza rzecz, nie przejmujcie się, jeśli popełniacie błędy. Nie będziecie w stanie pewnie tak jak ja nie będę w stanie mówić tak jak Amerykanie czy Brytyjczycy, <clears throat> no bo było za późno, za mało miałem kontaktu jako dziecko tak naprawdę z tym językiem angielskim. Natomiast starajcie się pracować nad wymową, żeby ją poprawić, żeby ludzie mogli was zrozumieć. Bo nie chodzi o to, żeby mówić świetnie, perfekcyjnie, bo nigdy nie będziecie mówić. Po prostu trzeba to uwzględnić, prawda? I teraz wiem, że ktoś potrafi napisać, a Konrad mówi jakoś dziwnie. No tak, ale staram się, prawda? I teraz nie boję się, bo wydaje mi się, że nie przypominam sobie sytuacji takiej, żeby rzeczywiście trochę błędna wymowa wpłynęła na to, że ludzie mnie nie zrozumieli zupełnie. Więc to jest tutaj takie ciężkie, ciężkie wyzwanie. Tutaj Agnieszka pisze, że będzie nagranie, tak jak najbardziej. Ten sam link na YouTubie, możesz na przykład, czy na Facebooku też wejdź na nasz profil i to nagranie będzie, my go nie usuwamy, więc będzie można zobaczyć je później. Teraz, czyli samogłoski, czyli po pierwsze spółgłoski też w dużej, na przykład mówimy woda, prawda? Polacy powiedzą water, water, ale to nie jest tak, jak my mówimy, prawda? Amerykanie powiedzą water, a Brytyjczycy czasami nawet water, czy jakoś tak, prawda? Czy ja też brytyjskiego nie znam, ale że nie wymówią, ale to też zależy od regionu i tak dalej, więc jest dużo różnych sposobów. Natomiast mówimy trochę inaczej. I to jest ważna rzecz, czyli nie możemy bazować na zapisie, czyli nie patrzcie na literki, starajcie się powtarzać to, co słyszycie. I teraz tutaj Krzysztof na przykład pyta się, czy angielski jest trudny. Jeśli chodzi o wymowę, moim zdaniem to jest jeden z najtrudniejszych języków. Oczywiście tam chiński może konkurować, ale jeśli chodzi o taką wymowę, żeby mówić poprawnie, jak patrzę też na naszych uczniów, to widzę, że z angielskim mają największe problemy. Że po francusku nawet, po włosku, po hiszpańsku są w stanie naprawdę fajnie mówić, a po angielsku jest No, ciężko mi znaleźć osoby, które naprawdę mówią bardzo dobrze. No chyba że ktoś mieszkał na przykład czy w Stanach, czy w Wielkiej Brytanii tam dłużej, dłużej był, no to jest ciężka sytuacja. Ja też widzę, że czasami mi na przykład, tutaj nagrałem jeden językowy spacer też o tym, taki jeden o pierogach, to możecie poszukać później na YouTubie, że czasem jest taka bariera i zwłaszcza teraz na przykład jak z wami rozmawiam, to ciężko mi się jest przestawić, jak ja wrzucam słowa w języku angielskim, to też na innych webinarach to jest to samo, że inaczej bym mówił, gdybym rozmawiał z Amerykaninem. Wtedy bym brzmiał lepiej, niż jak rozmawiam z Polakiem. Jak rozmawiam z moją żoną, która jest z Indii, to wtedy to już mówię jak Hindus, prawda? Więc czasami jest tak, że ludzie się dopasowują do siebie, więc jest to ciekawe. Natomiast warto na pewno zwracać uwagę na to, że ten angielski, ta wymowa i pisownia, trzeba je rozdzielić, bo nie będziecie w stanie najczęściej poprawnie wymówić słów, jeśli nie zwrócicie na to uwagi. Teraz są dwie rzeczy też, akcent i te nieakcentowane sylaby, o nich powiem za chwilkę, natomiast jedna, ta ostatnia rzecz, która jest też istotna, język angielski jest bardziej taki luźny, czyli często nawet jak ćwiczycie sobie wymowę, to nauczyciele, zwłaszcza ci native speakerzy, oni proszą, żeby zrelaksować tutaj mięśnie. My nie jesteśmy taki, nie mamy takiego napięcia jak powiedzmy Japończycy czy Chińczycy, bo oni mówią bardzo tak w sposób intensywny, powiedziałbym. Natomiast też powinniśmy, tak jak było kiedyś w tej komedii, prawda, że ktoś tam bierze kluski do buzi i mówi po angielsku. Nie o to tutaj chodzi, chodzi o to, żeby bardziej nie wymawiać wszystkiego bardzo wyraźnie. Natomiast są rzeczy, na które warto zwrócić. I pierwsza rzecz to jest akcent wyrazowy. To jest coś, czego nie mamy w języku polskim, natomiast w języku angielskim jest to bardzo istotne i możecie nie zostać zrozumiani, gdy nieodpowiednio zaakcentujecie słowa. I każde słowo może być akcentowane na inną sylabę. Ono jest zawsze akcentowane na tę samą sylabę, natomiast nie ma wskazówki, która to jest sylaba. Czyli też trzeba ze słuchu zapamiętać. W innych językach, na przykład mieliśmy webinar o hiszpańskim, tam zapisujemy na przykład czasami akcentem, bądź też z pisowni wiemy, jak to wymówić. W języku na przykład greckim zapisujemy też akcentami, natomiast tutaj tego nie robimy, prawda? I musimy nauczyć się, które słowa wymawiać. Na szczęście większość wymawiamy tak jak w języku polskim, czyli ten akcent jest na drugą sylabę od końca. I mamy słowa typu father, czyli ojciec, happy, czyli szczęśliwy, prawda? I one są wymawiane tak samo. I zauważcie, że czasami ta sylaba akcentowana jest wymawiana nieco dłużej. I to jest taka ciekawostka, że jak ona nie jest akcentowana, to nie jest wymawiana długo, natomiast tutaj ona może być trochę dłużej wymawiana niż w języku polskim. Za chwilkę powiem Wam jeszcze, jak się uczyć dokładnie wymowy, natomiast Tutaj warto od tego zacząć, żeby zrozumieć, że ten akcent jest inny. I mamy słowa, które są akcentowane na ostatnią sylabę. Czyli to jest trochę tak, jak one brzmią, jakby po francusku były, ale ten akcent czasami ciężko jest wyobrazić sobie, natomiast mamy słowa typu no nie, czy takie wyrażenia bardziej nie słowa po polsku, no cóż, prawda? I tutaj akcent pada na ostatnią sylabę. Czyli mamy to, spróbujcie powiedzieć teraz, no nie. I spróbujcie powiedzieć tak samo today, prawda? Czyli dzisiaj. To nie jest, Polacy często powiedzą today, prawda? I to na początku nauki, natomiast to jest today, czyli to day jest wymawiane mocniej. Podobnie zacząć, begin, decide, prawda? Czyli jest mocniej. I teraz, jeśli nie wymówicie dobrze tych literek poszczególnych, ale dobrze zaakcentujecie słowo, będziecie brzmieć dużo lepiej po angielsku. Może też tak być, że mamy akcent przesunięty jeszcze na tak jakby trzecią, licząc od końca sylabę, mamy democracy, prawda, czyli demokracja, bicycle, czyli rower, prawda, czyli widzicie, ta podkreślona sylaba jest wymawiana mocniej, czyli o tym pamiętajcie i sobie zawsze sprawdzajcie i starajcie się wychwycić, która sylaba jest zaakcentowana. W większości będzie tak jak po polsku, ale nie zawsze, więc na to trzeba zwrócić uwagę. I dlaczego też to jest ważne? Dlatego, że w języku angielskim wymawiamy to, co jest nieakcentowane, czy jest wymawiane tak trochę niechlujnie. Czyli może, i to jest taki jeden z takich błędów, które popełniamy jako Polacy, bo my patrzymy, o, napisane jest hospital, to jest O, I i A. Więc nawet jak wyłapiecie akcent, powiecie hospital po polsku albo today, begin, potato, to brzmicie bardzo po polsku. Co robią native speakerzy, gdy mówią w języku angielskim? Czy to Brytyjczycy, czy Amerykanie, to jest to samo wszędzie. Oni samogłoski, które są nieakcentowane, czyli w tych sylabach, które są wymawiane słabiej, czyli albo przed akcentem, albo po akcencie, oni wymawiają niewyraźnie. To jest taki dźwięk, który oni nazywają schwa, czyli takie, jak alfabet jest taki transkrypcja, to często takie e odwrócone. To jest taki dźwięk, jakbyście chcieli powiedzieć e, ale wam się nie chce. To najprościej wyobrazić. Teraz zobaczcie, zacznijmy może od słowa dzisiaj. Polacy mówią today, ale tam nie ma u. Anglik czy Amerykanin powie today. I spróbujcie tak powiedzieć. Powiedzcie nie o, ale spróbujcie powiedzieć e, ale zmieńcie zdanie. Czyli tak jakby takie e, e, czyli coś takiego. Czyli tak jakby zerowy wysiłek miał być, żeby powiedzieć e, bo jak mówimy e, to napinamy trochę mięśnie, albo powiedzcie e, e i tak dalej. To jest ten dźwięk, który jest właśnie w tych sylabach. Czyli powiemy today.
Czyli nie today, tylko today. I zobaczcie, jak będzie się brzmieć fantastycznie. To jest mała zmiana, a nagle, kurczę, mówię po angielsku wreszcie tak jak oni, nie? Kolejna rzecz. Zacząć. Mamy tutaj akcentowane, pamiętacie, na ostatnią sylabę. To nie jest begin, tak dalej, begin. Czyli tam nawet możecie spróbować pominąć to, prawda? Czyli begin, czyli jak mamy tą nieakcentowaną sylabę, to mówcie bardzo szybko i czasami spróbujcie, Polacy nie mają problemu ze spółgłoskami, więc begin to będzie brzmiało lepiej niż begin, gdzie jest wyraźnie wymówione. Zobaczcie, szpital. Tam nie ma o. Jest hospital, hospital, czyli jest bardzo, tutaj źle zaznaczyłem, bo to powinno być i, czyli hospital, czyli to TL tam jest bardzo, bardzo słabe, tam też nie ma A. Mamy kolejne to słowo ziemniak, tam nie ma O, czyli po albo jest potato. Czyli zauważcie, jak oni to mówią, że tutaj nie będzie tego. I warto sobie popracować nad tym, warto zobaczyć, co jest akcentowane, co nie jest akcentowane, żeby to troszeczkę modyfikować, prawda? Czyli tutaj mamy niektóre dźwięki, tylko w tym hospital tutaj musimy zmienić, bo tutaj za szybko, to nie jest ostatnia sylaba, tylko jest hospital, czyli bardziej ta pierwsza jest akcentowana, a te pozostałe są wymawiane szybciej. I kolejna rzecz, którą skracamy, to nie są same sylaby, to są też słowa. I to jest coś, co sprawia problem Polakom, bo my chcemy wszystko wyraźnie powiedzieć. I czasem jest to trudne, bo jak pójdziecie do Anglika czy Amerykanina i zapytacie się, jak wymówić słowo na przykład, nie wiem, HIM, to on powie him. Czyli tam usłyszymy h, takie i, m, prawda? Natomiast zobaczcie, jak przeczytać te zdania. Pierwsze, Polacy powiedzą I will do that. Prawda? Tak byśmy to powiedzieli. Natomiast jak powiedzą to rodowici mówcy? Oni powiedzą I'll do that, czyli I'll do that, albo I'll do that. Czasami zupełnie, czyli tam nie ma I will. Oni to skrócą. W pisowni czasami zapisujemy to jako I i 2L, natomiast nawet jak to jest, to oni bardzo często powiedzą to I'll do that, prawda? Czyli czyli I will to nie jest I'll, tylko jest I'll do that, albo I'll do that. Czyli czasami tak jakby Powiemy nawet jak słowo all, czyli wszystko. To jest ciekawe, bo my na to nie zwracamy uwagi, ale posłuchajcie, posłuchajcie, jak będziecie mieć okazję, jak oni skracają. I co oni skracają tak naprawdę? Słowa, które nie są istotne dla sensu zdania. Czyli te słowa typu właśnie tu mamy sleep, work, Poland, one będą wymówione wyraźnie, ale wszystkie pozostałe słowa będą wymówione tak sobie. I teraz, jakbyście przeczytali to zdanie na przykład, czy chcesz spać? Polacy, do you want to sleep? Prawda? Natomiast oni powiedzą, do you wanna sleep? Czyli tutaj do you skrócą, czyli to DJ często jako G prawie brzmi, do you wanna sleep? Czyli want to, wanna. Prawda? Czyli to jest tak, jak oni będą mówili na co dzień. I możecie mówić do you want to sleep, ale wtedy nie będziecie brzmieć naturalnie. I to, że wymawiacie coś niewyraźnie, bo to Polacy, myślę, że to my to mamy taki największy problem, że wydaje nam się, że mówimy tak może niezbyt kulturalnie, elegancko, że mówimy tak, jakby nam się nie chciało, ale tak właśnie się mówi po angielsku, czyli na to zwracacie uwagę. Podobnie, jakby się przeczytali, can you see him? Prawda? Czy to jest tak jakby każde słowo jakbyśmy wymówili oddzielnie. Natomiast w wymowie szybkiej can you see him? Czyli tam nie ma you, jest je, czyli tak jakby te krótkie takie e. Can you see him? Czyli czasami to him, jego, jest wymawiane jak my samo. I jest ok. I wtedy wszyscy rozumieją. Kolejna rzecz. Mamy I work in Poland. Oni powiedzą I work in Poland. Czyli oczywiście ja teraz przesadzam trochę, żeby to nie brzmi super naturalnie, ale chodzi o to, że zamiast I work, oni powiedzą I work. Czyli tamto I to J nie, bo to jest taki dodatkowy wysiłek, oni idą w skróty maksymalne, czyli I work in Poland, czyli starajcie się odwzorować jak najbardziej i powtarzać to, co słyszycie, wówczas ta wymowa będzie lepsza. I najważniejsza rzecz tutaj, jeśli chodzi o wymowę angielską, nie martwcie się, żeby wymawiać coś tak niewyraźnie, z takim lekkim, powiedzmy, przesadą, taką, z takim lenistwem może, bo to wam pomoże brzmieć naturalnie, bo tak się po prostu mówi po angielsku. I to jest jedna z tych trudności, oprócz tego, że te wszystkie dźwięki są inne i teraz jakbym nie próbował, to i tak będzie mi ciężko powtórzyć wszystko, bo jestem Polakiem i inne dźwięki są mi bliskie. Mogę próbować naśladować je, ale do doskonałości będzie daleko, bo to tak jakby nagle wszystkie klocki trzeba sobie wymienić i nowe wstawiać, więc jest to trudne, więc się nie martwcie tym. Najważniejsze jest, żeby wasza wymowa była zrozumiała. Czyli możecie wziąć sobie jakiś tam program typu, nie wiem, Google Translate, prawda? I tutaj powiedzieć coś i zobaczcie, zrozumiał nas, jak zrozumiał, to znaczy, że jest ok, prawda? I pracujcie oczywiście cały czas nad tym, żeby ta wymowa była lepsza, ale bardzo często widzę, że ludzie nie są w stanie zmienić tej wymowy, bo to jest tak jakby też zmiana tożsamości, że gdybyśmy mówili tak jak Amerykanie czy Brytyjczycy, to przestalibyśmy w pewnym sensie być Polakami. Czyli jest ta bariera taka niewidzialna, która gdzieś tam każdy sobie z nas tworzy. I ja tu mogę dać przykład tutaj jednej z moich córek, która na przykład w momencie, kiedy ma lekcję z panią z Wielkiej Brytanii, mówi ze świetnym brytyjskim akcentem. Ale gdy zaczyna mówić z nami, to ten akcent znika. I kiedyś zapytałem się, dlaczego tak robisz? Dlaczego nie mówisz z brytyjskim akcentem? Ona mówi, nie, bo to tak dziwnie brzmi, żebym się wstydziła na przykład, prawda? I często my tak samo mamy, że ja też tak mam, że jakbym zaczął mówić lepiej, to też bym dziwnie brzmiał i źle bym się z tym czuł. Więc nie martwcie się tym, ważne jest, żeby mówić nie tyle super poprawnie, ale żeby mówić tak, żebyście mieli z tego przyjemność, żebyście mogli się porozumiewać.